Witam wszystkich w dzisiejszym odcinku przetestuję nowego skina do Brocka, którego odblokował z jajka, z legendarnego, pod koniec eventu, bo zostało 16 godzin tylko do końca wszystkiego, mutacji jajek. To zagram może bossa, nawet jak mam ukończonego. Do zabawy. Dobra, mam Colta i Edgara w teamie. I taką emotkę jeszcze. I rakiety 4, boom! Jakie fajne. Kiopsy! Aha, idealnie wszystkie rakiety na mnie włożył. Dziękuję. No, dajesz Colt. Bum, bum. No nie! Edgar, nie giń! Bum, jeszcze rakietą. Rakietą. No nie, zaraz będę miał ulta. I rakietami. No nie, robot mnie goni. Na blisko. Bum. Rakietą, bum, rakietą. Bum, rakietą. Bum, rakietą. O! Ale blisko było, bo mało. Muszę się podleczyć. I bum, bum, bum. I jeszcze ulta. I tańczą. Power Rangery nie! Bum! Bum! No nie, jeszcze mnie goni. O, tam jest Cubes. Edgar ma 9 per Cubesów, więc lepiej, że nie ginął. Będzie przypał. I rakietami. No, ja mam 0 oczywiście cubesów. Aha, jeszcze nie trafił go. No nie, bije mnie z pistoletu. Ała. No nie, zginąłem od ognia. Dobrze. Pokonał Edgar. No, teraz. Nawet fajny ten skinek. Najlepszy ten ult. Bo wszyscy tańczą. Co to jest za mapa? Będzie ciężko, ale mogę zagrać. I Dobra. Dynamike, El Primo, Brock. Brock, tylko ja mam lepszego Brocka. On ma zwykłego. Ból, ból, ból. Dobra. Dostał. Nie dostał. Nie dostał. Nie dostał. Dostał. I dostał. Hank tam na trzecim. Z balonem. I nie miał jak. Musiał zmarnować. No i... Aj, jest! Pokonał tego Hanka. El Primo. Chce mnie dopaść na piątym. Dobra, ja mam 4 już. El Primo. No nie. Aj, zabił mnie ten Buster. Siedział w krzoku na mnie. I rzadki. To, że pojedynki. Mam mutacja do Brocka, do Eve odblokował, a do Dynamike nie mam, więc muszę zmienić na Buzza Godzillę. No i... No, będzie nawet ciężko, ale on nie ma do żadnego mutacji chyba, mam nadzieję. Tak, nie, ma mutacja. To bardzo dobrą. Bum. No nie, rakieta. Rakieta. Rakiety w sumie. Dostaję dur. Ja też dostaję, bo to jest takie wielkie o. Te choby jak ult Gale'a. A on właśnie będzie ciężki. Do komara. Proszę. Jest. Chodź tu. Chodź tu, jest. Bum. I mam jeszcze ulta. I ult, ale zmarnował.
Bum. No nie! Chodź tu! Meg! Meg! Guś. A, ale dostał. Chyba przegram to Brockiem. No nie, chyba muszę. Aj, zginął. To teraz Eve, Motrą Eve. I ona ma też bardzo dobrą mutację. Tak, tylko jak trafia letko, to dzieci się pojawiają koło niej. Koło zadymiarza. No właśnie. Aj, chodź tu. Motra kontra Meg. No. Chodź tu. A! No nie, chyba nie mam szans też. Będzie ciężko. O! Nie, ja chyba skaczę. O, nie, proszę. Proszę, jest! Jest, ile robaków! Jest! Pokonał Tomek Eve. Ale szczęście mega to było. Jeżeli tak dobrze poszło, to jeszcze raz zagram pojedynki. Kreskówkowy Spike. No, Spike'a mo, jak ja. A i też ma największą rangę, więc będzie ciężko. No nie, tym bardziej jak Colt na mutacji, bo on wszystko rozwala, co tylko dotknie palcem. A, no właśnie, patrzcie, jak on rozwala. Chodź tu! Chodź tu! W ogóle dziś. Ale dostał! 24 AP miał. W ogóle ja dzisiaj odblokował do Colta mutacja. Jedna z lepszych pod sam koniec. No nie! Chyba potem wybiorę Brocka. Ale dostał! Na hita! Ten Spike. Ale z Meg to już nie będzie tak łatwo jak w poprzedniej rundzie. Boom! Mam już ulta. Nie chcę go zmarnować. Oczywiście, że zmarnował! Mam 150 HP. Jestem w czarnym kącie. No aj, nie miał jak. Teraz znowu. Eve kontra Meg znowu. I wiecie, kto to wygra. Boom! Boom. Rzucam, nie wiem czym. No, a dotknął, ale nie wyleciał nic. No chodź. Nie bój się.
No nie bój się. Nie. Ja się bardziej ją boję. A jak ktoś mnie trafi, no i to jeszcze lepsze niż myślał. O, bum, skok. O, dostaję. A, dużo. No i to już lepszy gracz. I teraz będzie ciężko. Muszę się nabić ulta albo hyper doładowania. A to nie jest takie proste, bo nie mam tego drugiego Star Powera. Zły bas. I chodź tu, no. No chodź. Dobra. No jeszcze trochę. No chodź. O, to dostał ultem jeszcze, nie. Tak mało HP. Taka animacja przegranej. Nie postarali się nad animacją porażki, ale... Dobra. Kogo ja miał wybrać? Dobra, jednak inny tryb zagram. Może... Nie chcę tej piłki, ale test, test to test. I kto będzie? No, nie za ciekawie się zapowiada. Nie za ciekawie. Ale jak z meczem. Jeszcze El Primo. Aha, bo on się na mnie złości. Przepraszam, panie El Primo. W ogóle jestem z tym Surge'em czerwony. A. E! Dobra, oni się radzą tam. Wjeżdżą z emotką. Bum. No i strzelił gol El Primo. Bum. No nie. A! No nie. I ult. Dobrze. Pierwszy raz chyba trafił w tym odcinku. No, chodź tu. Nie. O, a i chciał skakać. No nie. On wszystko rozwalał. 1-1. Niedobrze.
No i teraz to dopiero jest niedobrze. Chodźcie tu po piłkę. No, nawet ani jedna rakieta nie poleciała. Z ulta. Aj, wiedział, że przegram. Ale skin 9 na 10, bo średnia animacja porażki. To w dzisiejszym odcinku to już na tyle. Dziękuję wszystkim za oglądanie.